Sherlock Holmes, Mistyczne śledztwa, e, gra paragrafowa, czy też komiks paragrafowy od wydawnictwa Fox Games. Bardzo dziękujemy. E, dla odbiorcy od dwunastego roku życia. E, I tak. Karta e, z trzech spraw. Każda zupełnie osobna sprawa. Sprawa wilkołaka z Norfolk, sprawa mściwej mumii, sprawa nawiedzonego domu. W każdym miejsce napisania podejrzanych i kody tych podejrzanych. Walizka, zebrane e, znaczki takie pentagramowe, pentakle. Um, I już patrzymy, o co chodzi. Tu jest taki wstępik, na czym to e, polega. Sprawa podejrzane i roz, rozwiązanie, i, i, ale wracając tutaj. Więc tak, walizka. W toku śledztwa będziemy zbierać przedmioty, informacje, dokumenty, które możemy sobie później e, e, przedstawić podczas rozmów, tak? E, I to notujemy sobie w tej walizce. Pentakle, na, na swojej drodze zna, e, natkniemy się na różne ezoteryczne znaki w formie e, tych pentagramów. E, notujemy na arkuszu, skrywamy jakiś tam sekret. Za to będą dodatkowe punkty. Kim możemy grać? Sherlockiem Holmesem, to jest ten najsłynniejszy, może zadać trzy pytania, a jego zmysł dedukcji pozwoli odnaleźć i zbadać każdą sprawę, tak? Przez to, że on jest niby już taki dobry, no to zadaje trzy pytania, więcej mu ponoć nie trzeba. Watson, że on jest dopiero taki jakby depcze mu po piętach, pomoc tego Sherlocka, no to może zadać cztery pytania, tak? Może się skonsultować z tym, z Holmesem. Mogę dokładnie spytać o radę. Jest jeszcze taki nowy, Thomas Karnacki. On jest detektywem od dziwnych spraw, tak? Zadaje trzy pytania podczas rozmów, ale jakieś tam doświadczenia paranormalne ma, tak? Dlatego może wychwycić informacje, których inny nie, nie, nie odnotuje. Nie odnotuje. I tak, idziemy na sto dziewięćdziesiąt jeden, przynajmniej tak nam tutaj każą. Na tym sto dziewięćdziesiąt jeden będą informacje o poszczególnych sprawach. Już idziemy do tego sto dziewięćdziesiąt jeden. Na każdym jest kilka, kilka para-, zdjęć. Są oznaczone paragrafy danym numerkiem. Tam mieliśmy sto dziewięćdziesiąt jeden i tu mamy każdą z spraw. My decydujemy się, od której chcemy zacząć. Powiedzmy, że zobaczmy sobie najpierw tą dwójkę. Czyli cofamy się na, na dwójkę. Cofamy się na dwójkę i szukamy dwójki. To jest wszystko jako jeden paragraf. Widzimy, tu nie ma znaczka. I tu, jako wstępniak, jeden paragraf to jest dwójka, dwójka i to jest wszystko dwójka. Tu nie ma numeru na dole. Sprawa wilkołaka z Norfolk. Hrabstwo Norfolk, osiemnastego kwietnia tysiąc osiemset osiemdziesiąt czwarty. Panowie, nareszcie. Inspektorze Ward, panie Holmes, dziękuję za szybkie przybycie. Sprawa jest nadzwyczajna.
E, przedstawiam panu mojego asystenta Johna Watsona oraz Thomasa Karnackiego, łowcę wszelkich e, dziwów. Pomogą mi lepiej zrozumieć tę sprawę. Proszę opowiadać. Oczywiście, panie Holmes, proszę za mną. E, widzimy jakiś dwór, tak? Fajny. Ofiara to e, e, Marianne Sta- States, druga żona Sir Wellingtona Statesa. Została zaatakowana przez dziką bestię, prawdopodobnie wilka. E, I tutaj dalej. Jak e, jej okaleczone ciało znaleziono w tamtej altanie. E, nikt nie wie, co robiła w środku e, nocy. E, co tam robiła w środku nocy. E, nikt nic nie słyszał. Wygląda na to, że nie krzyczała. E, bardzo przejmujące, ale jak mógłbym panu pomóc w tej sprawie? Sir Wellington Stones e, przyznaje się do morderstwa żony, powtarza, że to nie jego wina, że ciąży na nim e, rodzinna klątwa. Co miesiąc w czasie pełni księżyca zamyka się w lochu, by poskromić drzemiącą w nim bestię. Tu oczywiście zdziwieni, tak, twierdzi, że jest wilkołakiem. No i twoje śledztwo rozpoczniemy w kadrze trzydzieści, idziemy do tej pięknej trzydziestki i stajemy sobie przed domem, tu z napisem: w tym domu mieszkają wilki. No i to była początek pierwszej sprawy. E, wracamy do sto dziewięćdziesiąt jeden, żeby zobaczyć tą drugą sprawę. E, I ona była na sto dwadzieścia, ta druga. Czyli sto dwadzieścia, sto dwadzieścia. Sprawa mściwej mumii. Londyn, East End, dwudziestego pierwszego maja tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery. Tu gdzieś w takich dokach, tak? E, Holmes, co pan tu robi? Sam dosłownie przed chwilą zostałem poinformowany o sytuacji. Tam widzieliśmy pusty sarkofag. Informator e, obecnego tu pana kanadzkiego przekazał nam, że jakaś mumia opuściła w nocy ten magazyn. Hmm, rzeczywiście, to sprawa z gatunku pana ulubionych, panie Holmes, nieźle pogmatwana. Pozwoli pan, że wyjaśnię. E, pan e, O-, E, Oyston, jakiś dyrektor zakładu, przybył na miejsce wczesnym rankiem, zawsze przychodzi pierwszy przed brygadzistą. Podczas porannego obchodu znalazł otwarty sarkofag, mumia zniknęła, a obok znajdował się ślad krwi. No i jest pusty. E, żadnego ciała, żadnego. Tylko ślad krwi. Świadkowie widzieli mumię wychodzącą z magazynu i wędrującą do, e, po okolicznych ulicach, wciąż jej szukamy. Jacyś podejrzani? Na ten moment żadnych, panowie, będę wdzięczny za pomoc w tej sprawie. Rozpocznij śledztwo w sto osiem. No to patrzymy te sto osiem. sto osiem jest tutaj gdzieś wcześniej.
sto osiem. No, jesteśmy w tym magazynie, widzimy krew, pusty sarkofag. I ostatnia z tych spraw, tam było sto dziewięćdziesiąt jeden, tak, szukamy sto dziewięćdziesiąt jeden. Sprawa nawiedzonego domu zaczyna się w pięćdziesiąt pięć. W pięćdziesiąt pięć sprawa nawiedzonego domu, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć. Sprawa nawiedzonego domu. Drogi panie Holmes, od niedawna w mojej posiadłości grasuje duch. Jestem przekonany, że ma to związek ze skarbem ukrytym w murach mojego domu. Glendale House jakiś, czy tam Glendale. Mimo licznych poszukiwań nigdy nie udało mi się odnaleźć choćby śladu po skarbie. Dlatego potrzebuję pańskiej pomocy. Proszę pomóc mi go szukać, abym mógł raz na zawsze pozbyć się ducha, który gnębi moją rodzinę, z poważaniem tam jakiś lord. I tu oczywiście się dziwią, że to duch. I co my tu mamy dalej? To my o tym zdecydujemy. Mściciel czy manipulator. Pańska pomoc w sprawie będzie nieoceniona, panie Karnacki. Jedno od tych spraw niewyjaśnionych, dziwacznych, w sensie science fiction. Już niedługo będziemy mogli się przekonać, jesteśmy na miejscu. I przybyli. Jesteście pewni, że to dobry pomysł? Przekonamy się, Watsonie, nie zachowuj się jak Lestra, Lestra, Lestrange. Lestrade. Lecimy dalej. Wchodzą. Panie Holmes, jak, pan Holmes, jak sądzę, jestem Spencer. Lord Preston uprzedził mnie o pańskim przybyciu. Proszę wejść. Przepraszam na, na chwilę, ktoś tam puka. Pan do kogo? Nazywam się Bowman, jestem notariuszem pana Geralda. Przybyłem oszacować wartość rezydencji, czyli chcę sprzedać, tak? Lord Preston mnie nie uprzedził o pańskim przybyciu. Niestety musiał dziś pilnie opuścić posiadłość. Czy możemy ustalić inny termin spotkania? Niestety nie, to pilne. Gerald nalegał, żebym przyjechał dzisiaj, poradzę sobie bez niego. Dobrze, proszę wejść. Idziemy do sto trzy. No to szukamy sto trzy. sto trzy, sto trzy jest gdzieś tu. Lord Preston no, prosi panów o wybaczenie, musiał wyjechać, aby jak najszybciej dołączyć do swojej małżonki. Zobowiązał mnie do poinformowania panów o tym fakcie. Idziemy do sto trzydzieści, tak sobie latamy. sto trzydzieści gdzieś tutaj zaraz. Duch pojawił się około dwa miesiące temu, nic wielkiego, poruszające się lub znikające przedmioty, przenikający chłód w domu. Lady Preston nie mogła tego znieść, opuściła posiadłość, ale Lord Preston nie chciał się poddać tej zjawie. Istota z zagrobu stała się wtedy bardziej gwałtowna, powodując wypadki w domu. W zeszłym tygodniu duch zepchnął ze schodów panią, pana, panicza Irwina. Typowo znaki obecności ducha, może ktoś wie, żeby posiadłość staniała, tak? Coś tu działa. Mamy iść do sto siedemdziesiąt trzy, sto siedemdziesiąt trzy, sto siedemdziesiąt trzy, To jest tu. Prawie cała służba uciekła. Lord Preston zatrudnił mnie w zeszłym tygodniu do prowadzenia domu. Byłem zaskoczony, gdy kilka razy znalazłem się twarzą w twarz z duchem. Według Lorda Prestona jest on związany z legendarnym skarbem tego domu. Uważam, że odnalezienie skarbu pozwoliłoby na pozbycie się tego ducha. Mamy iść do dwieście. Mamy iść do dwieście, czyli już tutaj. I mamy właśnie tę naszą całą posiadłość. Widzimy y, piętra, tak, czy znaczy tu parter akurat. Tu mamy pierwsze, drugie, czyli strych i wybieramy odpowiednie pokoiki y, i są już przy nich numerki, tak? Y, natomiast co tu jeszcze takiego ważnego? Za tym miejscem znajduje się, znajdują się rozwiązania. Tu. Kto zabił Lady Stones? Kto zamordował Bernarda Shawa? Kto wyeliminował Colina Dentona? Jaka jest tożsamość ducha? Ale sobie odpowiedzi, sumy i kody podejrzanych, tak? Jeszcze mówią nam zrobić do sto sześć. I tam będą pytania pomocnicze, na pewno wszystko udało nam się zrobić. No i sobie te pytania pomocnicze możemy tutaj jeszcze przeczytać. I mamy tak. Odpowiedź na poniższe pytania. Kto nie chce, już nie patrzy. Co było przyczyną śmierci? Ugryzienie wilkołaka. A. Podanie trucizn, trucizny wyekstra, wyekstrahowanej z korzenia mandragory. B. Uderzenie kamieniem. C. Czy ugryzienie innego zwierzęcia. D. Sir Wellington States. Faktycznie jest wilkołakiem. A. Naprawdę myśli, że jest wilkołakiem. B. E, udaje wilkołaka. C. A może cierpi na chorobę psychiczną. D. Sprawa mściwej mumii. Dlaczego Shaw mógł przeżyć atak napastnika? E, jest silny z natury A. Cios nie był śmiertelny. B. Zamieszkał w nim duch mumii. C. Pod skórą ma, na plecach ma kawałek metalu. D. Co się stało z mumią? Wędruje po ulicach Londynu. A. Jest ukryta w skrzyni w magazynie. B. Wróciła do swojego sarkofagu. C. Została zniszczona w płomieniach. D. Kto jest zabójcą z hakiem? Ten Easton Dyrekton, la, la, co tam pisze? Lacey, jakiś stróż nocny, B. Denton, brygadzista, może Shaw, czyli ten do, doker, tak? Komu Shaw oddał to, co zabrał? Denatowi. Denatowi, co tam pisze? To malutkie to jest. Dentonowi. Mary Louise, e, grabarzowi, Lee, jakiemuś tam chłopcu na posyłki, czy stróżowi nocnemu. Sprawa nawiedzonego domu. Kim jest Spencer Gallery? I tu mamy dane osoby wymienione, co łączy Spencera i Norę. Spencer jest ojcem Nory, są rodzeństwem, są kuzynostwem, a może nie są spokrewnieni. Gdzie jest e, schowany skarb tych e, Harborów? Czy jest za kominkiem w salonie, e, e, czy jest za godłem w biurze, czy jest w lochu, czy jest pod statuą Gryfona. E, I gdzie znajduje się Lord Preston? Wyjechał, aby dołączyć do pani Preston, został zamordowany, został zamknięty w domu myśliwskim, został zamknięty na strychu.
I to są nasze pytania pomocnicze. I na końcu mamy punkty, które już pokazywałem przy e, otwarciu książki, czyli tak naprawdę zaprezentowaniu produktu. Nic więcej nie zdradzam. Jest, są trzy sprawy, jest dużo tajemnic i my się dowiemy, czy to będą generalnie mistyfikacje, czy to będą jacyś psychicznie chorzy, czy rzeczywiście to będą jakieś istoty nie z tego świata, tak? Sherlock Holmes, Mistyczne śledztwa. Na pewno fajnie, że mistyczne, bo będzie dzięki temu taki fajny klimat. Dzięki.